Cześć. Jeśli spodoba Ci się Tchnienie Grozy, rozważ zostanie patronem na www.tchnieniegrozy.pl. Z twoim odtwarzaczem nic się nie dzieje. Nie staraj się go regulować. Nie staraj się go podgłaśniać ani ściszać, przewijać do przodu ani w tył. Bowiem za chwilę wkroczysz do teatru wyobraźni, w którym poczujesz tchnienie grozy.
Edward Lucas White. Lukundu. 3. Rozsądek był po stronie Van Rittena. Echam przyjął decyzję w postawie pełnej szacunku, jak uczeń wobec nauczyciela. Szukam pigmejów, ryzykując życie. Idę ich śladami. To jest moje zadanie, zakończył Van Ritten. W takim razie może zainteresują pana te rzeczy, odpowiedział spokojnie Echam. Z bocznej kieszeni kurtki wyjął dwa przedmioty i wręczył je Van Rittenowi. Były okrągłe, większe od dużych śliwek, a mniejsze od brzoskwiń. Akurat takie, że łatwo mieściły się w dłoni. Były czarne. W pierwszej chwili nie mogłem zorientować się, co to było. Pigmeje! Wykrzyknął Van Ritten. Prawdziwi pigmeje! Ależ przecież nie mieliby nawet 2 stóp wzrostu. Czy pan chce mi wmówić, że to są głowy dorosłych? Ja nic panu nie wmawiam, odpowiedział spokojnie Echam. Pan sam widzi. Van Ritten podał mi jedną z głów. Słońce właśnie zachodziło. Przyjrzałem się głowie z bliska i dokładnie. Była to wysuszona głowa, znakomicie zakonserwowana. Tkanki były tak stwardniałe jak argentyńska wołowina w plastrach. Tam, gdzie mięśnie szyi skurczyły się w fałdach, wystawał kawałek stosu pacierzowego. Malutki podbródek rysował się ostrą linią na wystającej szczęce. Drobne zęby, białe i równe, widoczne były z zaściągniętych warg. Miała płaski nosek, wąziutkie czoło cofnięte do tyłu, a na lilipuciej czaszce wiły się drobne kosmyki skąpego włosienia. Nie było jednak nic dziecinnego, nic młodzieńczego w tej głowie dojrzałej, niemalże sędziwej.
Skąd one pochodzą? Spytał Van Rieten. Nie wiem, odpowiedział Echam. Znalazłem je w rzeczach Stone'a, gdy szukałem jakiegoś lekarstwa, które mogłoby mu pomóc. Nie wiem, skąd je wziął, lecz mogę przysiąc, że nie miał ich, zanim weszliśmy na ten teren. Jest pan tego pewien? Badał dalej Van Rieten, nie spuszczając oczu z Echama. Całkowicie. Niemal szeptem odpowiedział Echam. Lecz w jaki sposób mógł je znaleźć, skoro pan o tym nie wiedział? Wyraził wątpliwość Van Rieten. Niekiedy rozstawaliśmy się nawet na 10 dni, żeby polować, powiedział Echam. Stone nie jest gadatliwy, nie opowiadał mi, co robił, a Hamet Burgasz też trzyma język za zębami i mocną ręką rządzi ludźmi. Czy pan przyglądał się tym głowom? Bardzo dokładnie. Van Rieten był człowiekiem systematycznym. Wyciągnął notes, wyrwał kartkę i podzielił na 3 równe części. Jedną dał mnie, drugą Echamowi. Chciałbym tylko sprawdzić nasze wrażenia, powiedział. Niech każdy z nas napisze, co przypomina mu ta głowa. Potem porównamy nasze uwagi. Wręczyłem ołówek Echamowi, który szybko napisał parę słów. Z kolei oddał ołówek mnie i ja napisałem. Przeczytaj wszystkie 3, powiedział Van Rieten, wręczając mi swoją kartkę. Van Rieten napisał: Stary Balunda, czarownik. Echam. Stary szaman plemienia Mangbatu. Ja napisałem: Stary zaklinacz szczepu Katongo. Proszę, zawołał Van Rieten, patrzcie. Głowy te nie przypominają wcale typu Wagabi, Batwa, Wambutu czy Wabotu, a także nie mają nic z typu pigmejów. Ja też tak myślę, powiedział Echam. I pan utrzymuje, że Stone nie miał ich przedtem? Jestem tego najzupełniej pewien, potwierdził Echam. W takim razie warto się potrudzić, zdecydował Van Rieten. Idę z panem i przede wszystkim zrobię, co się da, aby uratować Stone'a. Wyciągnął rękę. Echam uścisnął ją w milczeniu. Czuł ogromną wdzięczność. 4. Tylko prawdziwa troska i niepokój o życie przyjaciela mogły sprawić, że Echam odbył drogę z obozu Stone'a do nas w 5 dni. Stracił 8 dni, nim doprowadził nas do swego obozu, mimo iż znał drogę i miał pomoc naszej ekspedycji. Nie byliśmy w stanie dotrzeć nawet o jeden dzień wcześniej, choć Echam przynaglał nas bezustannie, z trudem tłumiąc rosnący niepokój. Nie, nie kierował nim tylko obowiązek względem swego dowódcy. Pod chłodnym, niemal konwencjonalnym sposobem bycia wyczuwaliśmy w Echamie żarliwy podziw dla Stone'a.
Mimo woli ujawniane bezgraniczne oddanie. Wyczuwaliśmy to, choć Echam dobrze nosił maskę obojętności. Znaleźliśmy Stone'a otoczonego troskliwą opieką. Echam zarządził, aby obóz ogrodzono wysoką, ciernistą zribą. Zbudowano szałasy, pokryto je plecionką, a chatę Stone'a urządzono jak się dało najwygodniej. Hamed Burgasz spisywał się dobrze, miał zadatki na despotę. Trzymał ludzi Mangbatów w garści. Nie uciekł mu ani jeden tragarz, wszyscy byli karni. Nadto on sam okazał się wcale zręczną pielęgniarką i wiernym sługą. Dwaj czarni z Zanzibaru zajmowali się dość skutecznie polowaniem, choć nikt nie był najedzony, nie przymierano też głodem. Stone leżał na płóciennym łóżku polowym, przy którym stał składany stolik, podobny do tureckiego taboretu. Na stoliku znajdowała się manierka, kilka flakoników, zegarek i brzytwa. Stone miał wygląd czysty i niewynędzniały, lecz choroba toczyła go wyraźnie. Był przytomny, drzemał. Gdy weszliśmy, zdawał się nie spostrzegać nas, nie wiedzieć, że jesteśmy u niego. Poznałem go bez trudu, choć nie było już w nim chłopięcej żywości, ani czaru, którym ongiś podbijał ludzi. Bardziej niż zwykle przypominał lwa. Włosy miał obfite, jasne i faliste. Nie zmieniła go też kręcona blond broda, zapuszczona od pierwszych dni choroby. Był wysoki i nadal miał potężnie sklepioną klatkę piersiową. Tylko oczy były mętne. Bełkotał, wyrzucając sylaby bez związku, nie łącząc ich w słowa. Van Rieten odkrył i obejrzał Stone'a. Jak na człowieka od dawna przykutego do łóżka, Stone mięśnie miał jędrne. Piersi, ramiona i nogi pokryte były bliznami. W trzech, czterech miejscach widniały otwarte rany. W czterech lub pięciu dopiero co zaleczone. Nie widać było nowych obrzmień z wyjątkiem dwóch na piersiach, przy tym nabrzmienie na lewej piersi znajdowało się wyżej i znacznie bliżej boku niż prawe. Nie wyglądały na karbunkuły ani na czyraki. Sprawiało to raczej wrażenie, że coś twardego i tępego wypychało się na zewnątrz ze zdrowego ciała. Nawet skóra nie była zbyt zaogniona. Ja bym ich nie przycinał, powiedział Van Rieten, a Echam skinął głową. Ułożyliśmy Stone'a jak najwygodniej. Przed samym zachodem słońca zajrzeliśmy znów do niego. Leżał na wznak. Był jakiś dziwnie otępiały. Zostawiliśmy przy nim Echama i poszliśmy do sąsiedniej, przeznaczonej dla nas chaty. Dżungla odzywała się głosem znanym nam już od kilku miesięcy. Zasnąłem szybko.
5. Obudziłem się nagle, w głębokiej ciemności. Gwar dobiegł moich uszu. Zacząłem nasłuchiwać. Mogłem rozróżnić dwa głosy. Jeden należał do Stone'a, drugi był syczący i chrapliwy. Pamiętałem dobrze głos Stone'a, choć minęło wiele lat od chwili, gdy słyszałem go po raz ostatni. Drugi głos nie był podobny do żadnego ze znanych mi głosów. Był słabszy niż kwilenie niemowlęcia, a jednak była w nim jakaś natarczywa siła, jak w brzęczeniu owada. Gdy nasłuchiwałem, doszedł moich uszu stłumiony oddech Van Rittena, tuż obok mnie w ciemności. A więc on też słuchał i zdawał sobie sprawę, że ja nasłuchuję. Podobnie jak Echam, słabo znałem język Balunda. Mogłem jednak rozróżnić jedno czy dwa słowa. Głosy mówiły na zmianę, a chwilami panowało milczenie. Nagle oba zabrzmiały jednocześnie i szybko. Baryton Stone'a, pełen mocy głos zdrowego człowieka i ten drugi, skrzypiący niewiarygodnym falsetem. Oba głosy zachodziły na siebie, jak głosy dwóch kłócących się ludzi, usiłujących przekrzyczeć jeden drugiego. Nie mogę tego znieść, powiedział Van Ritten. Chodźmy zobaczyć. Van Ritten miał elektryczną latarkę. Odszukał ją, nacisnął guziczek i skinął na mnie. Gdy znaleźliśmy się przed chatą, gestem nakazał mi zatrzymać się i zgasił światło, jak gdyby wrażenia wzrokowe mogły naruszyć zdolność słyszenia. Panowała absolutna ciemność. Tylko z popiołu dogasającego ogniska, roznieconego przez tragarzy, wyłaniał się wątły poblask żaru. Słabe światło gwiazd przebijało przez gęstwę drzew. Od rzeki dolatywał cichy szmer. Bez wysiłku słyszeliśmy oba głosy jednocześnie. Nagle głos skrzekliwy przeszedł w gwizd, ostry jak brzytwa, przenikający poprzez potok słów. Schrypniętego głosu Stone'a. Wielki Boże! Krzyknął Van Ritten. Zapalił znienacka światło. Stwierdziliśmy, że Echam spał głęboko, wyczerpany długotrwałym niepokojem, znużony trudami forsownego marszu. Teraz, gdy wielki ciężar przesunął się w pewnym stopniu z jego bark na ramiona Van Rittena, doznał ulgi. Spał tak mocno, że nawet światło skierowane prosto w twarz nie zdołało go obudzić. Gwizd ustał. Znowu oba głosy brzmiały równocześnie. Oba dobiegały z łóżka, na którym w jasnym świetle latarki leżał Stone w tej pozycji, w jakiej zostawiliśmy go wieczorem. Jedynie ręce podłożył pod głowę, zarzucił kołdrę i zerwał bandaże z piersi.
Nabrzmienie na prawej piersi pękło. Van Rieten skierował na nie światło. Widzieliśmy teraz wrzód dokładnie. Z ciała wystawała, rosnąc, głowa. Taka sama jak tamte wysuszone, które pokazał nam Echam, jak miniatura głowy szamana szczepu Balunda. Była czarna, świecąca czarnością, jak najczarniejsza skóra afrykańska. Toczyła białkami swych maleńkich, złośliwych oczu. Szczerzyła mikroskopijne zęby z pomiędzy warg, wstrętnie niekształtnych i obrzękłych. To coś miało na malutkiej czaszce kłębki skręconego wełnistego owłosienia i kiwało się złowrogo na prawo i lewo, piszcząc bez przerwy tym niepojętym falsetem. Stone bełkotał, tocząc przerywaną kłótnię. Van Rieten odwrócił się od Stone'a i nie bez trudu obudził Echama. Obudzony spojrzał na tą straszliwą scenę, potem na nas i nie rzekł ani słowa. Pan widział, jak Stone ściął dwa nabrzmienia, prawda? Zapytał Van Rieten. Echam kiwnął głową. Wyglądał, jakby się dusił. Czy bardzo krwawił? Nie, mało. Niech pan przytrzyma mu ręce, powiedział Van Rieten do Echama. Wziął brzytwę Stone'a i podał mi latarkę. Stone nie reagował na światło. Nie dał poznać po sobie, czy wie, że jesteśmy przy nim, czy tylko mała głowa krzyczała i wymyślała. Van Rieten miał pewną rękę, a brzytwa była ostra i niezawodna. Stone krwawił zdumiewająco mało. Van Rieten zabandażował ranę, jakby to było tylko skaleczenie czy draśnięcie. Stone przestał mówić w chwili, gdy wyrastająca z jego ciała głowa została ścięta. Van Rieten zrobił wszystko, co można było zrobić, po czym odebrał ode mnie światło, chwycił strzelbę i dokładnie zbadał ziemię dookoła łóżka. Potem wróciliśmy do naszej chaty, ale nie pamiętam, bym spał. 6. Nazajutrz, około południa, w pełnym blasku słońca znów usłyszeliśmy dwa głosy dobiegające z chaty Stone'a. Pospieszyliśmy tam. Echam spał, znużony całonocnym czuwaniem, a z piersi Stone'a wydobywała się nowa główka, rozwrzeszczana i parskająca. Staliśmy, patrząc w milczeniu. Stone wtrącał ochryple swoje zwykłe monosylaby w nieprzerwany bulgot tego potworka. Van Rieten podszedł do stolika, wziął brzytwę i ukląkł przy łóżku Stone'a. Maleńka głowa wyszczerzyła doń zęby, zanosząc się świszczącym głosem. Nagle Stone przemówił po angielsku.
Kto tu stoi z moją brzytwą w ręce? Van Ritten podskoczył w tył i pochylił się. Oczy Stone'a, jasne i przytomne w tej chwili, przesuwały się po całej chacie. To już koniec, powiedział. Wiem, że to koniec. Zdaje mi się, że widzę Echama jak za życia. Ale Singleton, och, Singleton. Czyżby zjawy z mojego dzieciństwa przyszły tu patrzeć, jak odchodzę? I ty, dziwne widmo z czarną brodą i moją brzytwą, znikaj. Słuchaj, Stone, odezwałem się. Nie jestem duchem. Żyję tak samo jak Echam i Van Ritten. Jesteśmy tu, aby ci pomóc. Van Ritten, zawołał Stone. Moje dzieło przychodzi więc w lepsze ręce. Życzę ci szczęścia, Van Ritten. Van Ritten zbliżył się do łóżka. Leż spokojnie przez chwilę, przyjacielu, powiedział. To tylko sekunda bólu. Zniosłem znacznie więcej tych sekund, odpowiedział Stone zupełnie wyraźnie. Zostaw mnie, pozwólcie mi umrzeć, jak mi sądzono. Hydra była niczym w porównaniu z tym. Możesz odciąć 10, 100, 1000 tych głów, lecz nie wykroisz przekleństwa, nie zdejmiesz go ze mnie. Co wżarło się w kość, tego nie wytniesz z ciała. Nie tykajcie mnie więcej, dajcie słowo. W jego głosie zabrzmiał dawny, nakazujący ton, tak właściwy mu w latach młodości, któremu każdy zawsze ulegał. Van Ritten zawahał się. Obiecuję, wyrzekł. Ledwie powiedział te słowa, oczy Stone'a znowu powlokły się mgłą. Wszyscy trzej usiedliśmy koło niego i patrzyliśmy, jak ten ohydny, szwargoczący dziwotwór wyrastał z ciała Stone'a, aż wyswobodziły się dwie wstrętne, wijące się czarne, małe rączki. Malusieńkie paznokcie uformowane były doskonale, a różowa skóra wewnątrz dłoni ohydnie naturalna. Ręce gestykulowały żywo, a prawa poczęła szarpać jasną brodę Stone'a. Nie zniosę tego! Krzyknął Van Ritten i chwycił brzytwę. W tej samej chwili Stone otworzył oczy, przytomne i błyszczące. Van Ritten chce złamać słowo, wyrzekł powoli. Nigdy. Ale ja muszę panu pomóc, rzucił dysząc Van Ritten. Nic już nie może mi pomóc ani zaszkodzić. Nadeszła moja godzina. To przekleństwo nie zostało na mnie rzucone. Ono zrodziło się we mnie, jak ta tutaj ohyda. Idę.
Zamknął oczy, a my staliśmy bezradni. Mała figurka wykrzykiwała swoje przeraźliwe obelgi. Po chwili Stone znów przemówił. Czy mówisz wszystkimi językami? Spytał pośpiesznie. Wyłaniający się z ciała Stone'a potworek odpowiedział niespodziewanie po angielsku. Tak, wszystkimi, którymi i ty władasz. Mówiąc to, figurka wysunęła swój mikroskopijny język, ściągnęła wargi i chwiała głową z jednej strony na drugą. Mogliśmy dostrzec napięte żebra, gdy drobna klatka piersiowa wznosiła się i opadała jak przy oddechu. Czy ona mi już przebaczyła? Zapytał Stone zduszonym szeptem.
Nie, nie przebaczy,
zaskrzeczała głowa.
Póki mech porasta cyprysy, póki gwiazdy świecą nad jeziorami. Nie przebaczy.
Wtedy Stone jednym ruchem przekręcił się na lewy bok. W następnej chwili już nie żył. 7. Gdy umilkł głos Singletona, pokój zatonął w ciszy. Słyszeliśmy własne oddechy. Twombly, człowiek bez taktu, przerwał milczenie. Ścięliście chyba małego potworka i przywieźliście go tu w spirytusie. Singleton popatrzył na niego z powagą. Pochowaliśmy Stone'a tak, jak umarł, nieokaleczonego. Ale, ciągnął niepoprawny Twombly, ta cała historia jest nieprawdopodobna. Wcale nie liczyłem na to, że uwierzysz, odpowiedział sztywno. Przecież mówiłem, że choć sam słyszałem i widziałem to wszystko, gdy myślę o tym, <laughs> trudno mi uwierzyć. Przełożyła Kazimiera Muszałówna. Czytał Jacek Brzezowski.